Siema, siemanko, to Rolnik Nieprofesjonalny. Mamy dzisiaj 11 września, akurat nalewam sobie paliwko do case'a. Dzisiaj czwarty dzień na placu utwardzania podwórka. Mamy ziemię całą wybraną. Akurat dzisiaj zaczęło zjeżdżać kruszywo, taka mieszanka drogowa w cenie 70 zł netto już z dowozem. Wygląda jak beton, ale to nie jest beton. Tu jest i kruszywo takie wapienne, i gruz, plus jeszcze jakieś tam mieszanki. Gościu to opowiadał, ale mieszają to na bieżąco, przyjeżdża to wilgotne, więc chodząc po ubitym, dosłownie chodzimy już jak po betonie. Tego będzie tutaj około 20 cm, potem właśnie 10 cm betonu i kostka, więc myślę, że to będzie nie do ruszenia. Prędzej ubiliśmy piach, znaczy się chłopacy ubili. Tutaj taką zagęszczarką 500 w domu po prostu szklanki w szafkach jeździły, ale no musi być tutaj zrobione na porządnie, żeby to było poubijane, żeby to wszystko było twarde i w następnych czasach, po prostu w następnym czasie się, broń Boże, coś tutaj nie rozjechało. Mamy już też położone rury do odwodnienia. Tutaj jest akurat problem tego typu, że bardzo dużo wody nam pójdzie jeszcze z góry i te korytka muszą całość odprowadzić. Bierzemy wszystko z rynien po kolei, jakąkolwiek da się podłączyć, po prostu z rynien będziemy ściągali i odprowadzimy to do rowu, który jest na naszym polu. Więc tutaj wody już praktycznie na podwórku zbyt dużo być nie powinno. Część popłynie w tamtą stronę, w stronę wjazdu, ale z tym się nie uda nam nic zrobić, bo akurat tutaj jest dołeczek, więc będzie musiało spłynąć w kierunku ogrodu. Nie ma tutaj innej po prostu opcji. I też już wam pokażę, dlaczego nie utwardzam całego wjazdu. Może to się wydać niektórym dziwne, <laughs> ale akurat będziemy kończyli w takim, nazwijmy to, załamaniu, bo mają nam tutaj robić drogę. Droga powiatowa, już są projekty, są plany, wszystko jest praktycznie gotowe. Wiem, mam pozarastane koło płotów, ale po prostu jest urwanie dupy niesamowite. I droga jest wyżej. Na drogę ma być jeszcze nalany asfalt, a do naszego płota, do naszego ogrodzenia ma być ścieżka rowerowo-piesza. I nie wiem, czy mieliście jakieś budowy w swojej okolicy, ale zauważcie, że często przy terenie nowych budów, przy terenie gdzieś tam nowych dróg asfaltowych i tak dalej, często stoją właśnie różnego rodzaju zastoiska wodne i tak dalej na polach. Z tego względu, że często po prostu mają w dupie to, co się dzieje z wodą taką spływową z gospodarstwa, z pola i tym podobne. I niestety ta woda opadowa po prostu Zatrzymuję się przed drogą. My jesteśmy w takiej niecce, w takim dołku i nie chcą nam zrobić, znaczy nie chcą, no, nie zrobili nam w planie odwodnienia. Dlatego musimy tutaj trochę poczekać, dlatego ten wjazd będzie czekał na to, aż po prostu zrobią drogę asfaltową, zrobią chodnik, zrobią ścieżkę rowerową pieszą, zrobią nam wjazd i wtedy po prostu się dokończy kostką. Albo w ich kolorystyce, albo w naszej, zobaczymy. No a teraz sobie lecę z pomiotem kurzym. Kurde, muszę w końcu tą wycieraczkę zrobić. Z pomiotem kurzym tutaj akurat na działkę pod pszenżyto ozime. Na tej działeczce będzie plantacja nasienna Atletusa. A z drugiej strony Flavonius, Favonius. Nie pamiętam tej drugiej odmiany. Ale dwie właśnie takie odmiany tutaj pszenżyta na tej działeczce. Działeczka po rzepaku. Tutaj dosłownie 2 dni temu było talerzowane, tak zupełnie, zupełnie na płytko i nie podoba mi się tym razem, bo po prostu ziemia już była przeschnięta. Samosiewy były niepryskane, nic tutaj nie było robione, bo musiałem właśnie dołączyć kilka takich, nazwijmy to, skrajków ugoru. Też tutaj trochę zwoziliśmy tej ziemi z podwórka i mówię, dobra, potalerzuję na sam koniec. No i się skończyło jak się skończyło, że jest po prostu tutaj sucho, woda wyciągnięta. Ale w głębi jeszcze jest na tyle wody, że tutaj się bez problemu da uprawić i posiać. Ale mam nadzieję, że uda mi się to zrobić jeszcze w tym tygodniu. Staw jest zupełnie suchy, nie ma już krzty wody. To jest staw takiego mojego, nazwijmy to, dzieciństwa, gdzie łapaliśmy karpie, gdzie łapaliśmy jakieś tam ryby, gdzie często ten staw w ogóle wylewał, a teraz nie ma ani kropelki wody. To też, znaczy inaczej, związane jest to z jednej strony, wiadomo, z suszą, z drugiej strony związane z tym, że no bądź co bądź od lat tutaj nie ma upraw jarych. Cały czas jest pokrywa zielona, non-stopper, że tak powiem, tu jest zielono. Rzepak, żyto, pszenica, jęczmień, jakieś poplony, niepoplony, non-stop jest tutaj pole przykryte, dlatego też nie ma spływu, bo stawy obok jeszcze woda jest. Niski poziom, bo niski, ale jeszcze jest woda, a tutaj po prostu już nie ma. No i niestety, ale ten stan wód gruntowych no spada, mimo że nie były u nas jakieś tam, nazwijmy to, teraz suche miesiące, wręcz odwrotnie, było dość mokro, ale no niestety gdzieś ta woda po prostu ucieka non-stop. I ile spadło? W sierpniu 80, w lipcu setka, w czerwcu 60. No wydawałoby się, że będzie mega, mega mokro, ale no po prostu ta woda z tych stawów ucieka. No niestety poziom wód gruntowych non-stop opada.
A jeśli chodzi o dawki nawozów organicznych pod oziminy, ogólnie pomiotów starałem się tak po 4-5 ton w maksie, obornika około 20 ton i gnojowicy myślę, że też około 20 metrów sześciennych, takie mam założenie. Praktycznie 100% areału pod oziminy będę miał nawożone organicznie, z tego względu, że po prostu nie kupuję żadnego NPK-u. NPK wrzucony jest pod rzepak, pod słonecznik, pod kukurydzę w łapę, a tutaj mówię, dobra, sobie taką taktykę przyjmuję po prostu już teraz drugi rok z rzędu, że zboża właśnie organiczne, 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 żeby to dobrze wymieszać, żeby to wszystko tutaj zaspokoić, zasilić w składniki pokarmowe. Nie są to dawki maksymalne i wiem, nie musicie mówić, że walicie 70 ton obornika, a 20 to mało. Każdy daje tyle, ile uważa. Ja wychodzę z założenia, że lepiej dać mniejszą dawkę, ale co roku, niż walić dawkę tak zwaną końską i potem te składniki gdzieś tam też uciekają, bo rośliny też nie wykorzystają tego od razu wszystkiego. A w ten sposób no, mogę sobie pozwolić na to, żeby ograniczyć w ogóle zużycie nawozów praktycznie do minimum. Wiadomo, azot azotem to jest tam standard, ale no NPK przez ostatnie lata no niestety są ograniczone głównie z powodu ceny, z powodu dostępności i też dużo osób się dziwiło, że daję polifoskę szóstkę pod rzepak i kornkali, tylko że to były nawozy stosowane zamiennie. Polifoska szóstka tam, gdzie trochę było więcej fosforu potrzeba, kornkali głównie tam, gdzie potas, i potasu nie będę dawał prawdopodobnie w tym roku żadnego na wiosnę, bo akurat na części działek mam potas wysoko, a tam, gdzie nie mam wysoko, to właśnie poleciało kornkali w łapę po 200 kg. Więc mam nadzieję, że gdzieś to tam się uda ominąć. O, i pusto. I teraz taki rzut z góry. Kukurydza 23M przez te upały po prostu tak zaczęła dosychać. Za chwilę albo pokażę wam na tej nowej działce, jak ona wygląda. Bo tutaj mamy akurat działeczkę, którą mamy już od lat. A tu jest ta nowa działka. <laughs> Fajnie widać teraz kształt właśnie tej działki pod kukurydzą, gdzie jest 6,5 hektara i miałem 16 ścieżek GPS wyznaczonych. Ale sobie właśnie taką działeczkę, mówię, przeznaczam na kukurydzę, na słonecznik, gdzieś tam w zmianowaniu zobaczymy, jak to się tutaj będzie sprawowało. No i tutaj mamy 23M na piątej klasie. I to mówię, działeczka jest wzięta z tego roku, z jesieni, z wiosny.
I zobaczcie, w środku tutaj te kolby naprawdę się zapowiadają. W tym roku kukurydza, no akurat w mojej gminie, w moim rejonie, tutaj takim naprawdę bliskim, wygląda świetnie. Zobaczymy, jak to będzie w plonowaniu. No niestety ta cena, kurde, nie napawa optymizmem, bo gdzieś tam około 350-400 zł się słyszy ceny mokrej kukurydzy. W środku aż taka przeschnięta nie jest. Jednak nie ma tego ruchu powietrza i tak dalej. Na zewnątrz wygląda to o wiele suszej. No ta cena nie napawa optymizmem. No nie ma co tutaj się wielce oszukiwać. Optymizmem ona nie napawa. Ale jeszcze wam pokażę w środku, jak ona tu już po prostu ściąga. O, już ładnie, że tak powiem, ziarenka są powciągane. Myślę, że jeżeli taka pogoda się utrzyma, będzie kukurydza w tym roku trochę szybciej do koszenia. Mam taką nadzieję, bo ta zimna wiosna pokazywała, że mogą się te zbiory opóźnić, ale teraz wegetacja jednak nabrała rozpędu. O, i tutaj jeszcze taki staw akurat, gdzie też jesteśmy koło naszego pola i zobaczcie, to wszystko wysycha. Tutaj było full. W 2017 po prostu woda była równo na powierzchni, praktycznie do samej łąki, do samego pola, a teraz jest może z 20-30 cm w najgłębszym miejscu i widać jeszcze, gdzie woda sięgała dosłownie 2 miesiące temu, a zeszła znowu jakieś kilkanaście, kilkadziesiąt centymetrów. I słuchajcie, póki pamiętam, bo też prawie mi z głowy wyleciało, osoby, które jeszcze mają świnie, do 15 września Locha Plus, w sensie znowu rzucają kasą na prosięta. No dużo nas tych hodowców nie zostało, więc warto, myślę, że przypomnieć sobie chociażby o tym, bo to też taki okres bardzo, bardzo gorący dla większości z nas. I no mi akurat przed chwilą przypomniał kumpel, czy już złożyłeś, czy złożyłeś, mówię, kurde, wyleciało mi zupełnie z głowy. Więc przypominam też wam, do 15 września można składać wnioski o dopłaty. I mamy godzinę 24. Luna towarzyszy, uprawiamy na 20 cm. Jestem akurat na tym samym polu, co nagrywałem wywożenie pomiotu. Wilgoć jeszcze w ziemi jest. Troszkę, no mówię, wysuszyły te samosiewy rzepaku, bo na pierwszym kawałku, gdzie byłem, jednak tej wilgoci było zdecydowanie więcej, tylko że tam była ziemia ruszona Po pierwszych wschodach samosiewu w rzepaku. Po prostu pierwsze wschody się pojawiły, był ten rzepak zniszczony, a tutaj no ściernisko stało do przedwczoraj. Więc no widać, jak ważne jest zwalczenie gdzieś tam samosiewów w odpowiednim momencie. Czy to chemicznie, czy to mechanicznie. Co do terminu siewu, no mam nadzieję, że uda mi się posiać w tym tygodniu jeszcze tutaj te wszystkie zboża, które mam zaplanowane, ponieważ pod koniec tygodnia mam wyjazd. No i też właśnie jeszcze utwardzanie podwórka i przyjdzie jeszcze gościu robić elewację na garażu. Cały czas czekam za położeniem dachu, no mam nadzieję, że się w końcu doczekam, bo no płyty po prostu czekają, a dach nie jest położony. No ale tak to z majstrami bywa, że raz są, a raz ich nie ma. Dobra, słuchajcie, będę kończył. To na dzisiaj wszystko. Pozdrawiam serdecznie. Rolnik nieprofesjonalny, a ciebie, rudy gnojcu, nie pozdrawiam. Co mi kury kradniesz.